Witamy w teatrze
Bębenek!
Zapraszamy na kolejny spektakl pod tytułem
O Indorze Teodorze.
Spektakl powstał na podstawie wiersza
Elżbiety Gorzkiej Kmieć.
Zapraszamy.
Gul, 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 gul.
Indor Teodor nie grzeszył skromnością ani grzecznością. Był bardzo dumny, że dostał w spadku po dziadku tatku wielkie korale.
Wyglądam w nich doskonale.
Prawił z dumą, wymawiając głośno rrrr.
Jestem Teodor z wyższych sfer. Ojczyzną indyka jest Ameryka. Mój tata po świecie lata. Mój stryjek strony ciotki skacze przez opłotki. A cała rodzina była w Grecji u kuzyna. I tak mi się wydaje, że zwiedziła różne kraje.
Chwalił się też na prawo i lewo.
Potrafię wejść na drzewo.
Wypinał pierś, dumnie stąpał. Niechętnie się kąpał.
Woda jest dobra dla żab i kaczek. A ja nie pływam i nie skaczę. Poza tym mokry nie wyglądam okazale. Najchętniej nie kąpałbym się wcale. Yy.
Obrażał wszystkich i wszędzie, rozpychał się na grzędzie. Na kaczki patrzył z góry, mijając się z gęsiami, przewracał oczami, a świnkę porównał do słonia. Och.
Irytujesz mnie!
Mówił do konia i dodał chmurnie.
Konie to durnie!
Parsknął do barana.
Baranie! Wiesz, jakie mam o tobie zdanie? Jesteś pospolity i głupi. Sądzisz, że ktoś twoje futro kupi?
Co innego pióra, a nie jakaś tam kupa wełny. I dlatego łeb niepełny.
<laughs> Złośliwie śmiał się z wrony.
Pchi, pchi.
I na wszystkich był obrażony.
Ho.
W środę oznajmił.
Pofrunę w świat! Mam dosyć tych pospolitych chat.
Wdrapał się na drzewo. Spojrzał dumnie w prawo, w lewo, patrząc wyniośle na wszystkich z góry, zawołał.
Pofrunę w świat! Mam dosyć tych pospolitych chat.
Zatrzepotał skrzydłami, pomachał koralami.
A teraz Teodor znika. Czeka na mnie Ameryka.
I nagle trach! I huk, i krzyk!
Aaaa!
Teodor znikł. Ojej, runął w chaszcze. Finał. Dziób przypominał paszczę. Pióra zmierzwione, kuper spuchnięty, ogon skrzywiony pewnie, zwichnięty. Widać, że cały jest obolały. Czerwienią wstydu oblał się cały. Stęka. Wstaje, utyka i kuśtykając w kurniku znika. Westchnęła owca. Eee, eee, przyszła pora na pychę Indora. A korale? Co się stało z koralami? Nic. Wiszą między gałęziami. <laughs> Gul, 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 gul.
Koniec!
Koniec!
Zapraszamy na kolejne spektakle teatru.
Bębenek.
Pycha to jest taki ktoś, który cały czas jest zarozumiały, myśli tylko o sobie, że on jest najpiękniejszy, on wszystko potrafi, a inni ludzie są beznadziejni. Skromność. Skromność to jest takie, to jest taki pan albo pani, który, którzy mówią, którzy się nie chwalą, Którzy pomagają, którzy po prostu nie są pyszni. Zadzierać nosa to znaczy, że cały czas chodzi z nosem do góry, z głową do góry. Patrzcie ludzie na mnie, ja jaki jestem ekstra, wy jesteście beznadziejni. Nie, ale cały czas mam zadarte kolana. To jest, to jest taki ktoś, który wie lepiej od innych. I czasem dziadek tak ma. Czasem. Ale dorośli troszeczkę częściej to samo, to samo co w wiadomościach polityka, na przykład prezydent, premier, no na przykład polityka, że mówią, że oni są najlepsi. Na przykład prezydent, że on jest najlepszy w tej piosence V M R coś tam. No czasem, no bo czasem mi się wydaje, że jest, wiem lepiej od mamy i taty. No ale to bardzo rzadko, ale to bardzo, bardzo rzadko się zdarza. Wyrazy wieloznaczne mają więcej niż jedno znaczenie. Na przykład piła może być narzędziem do cięcia i piłka, na przykład na plażę albo do gry w nożną piłkę. Um, blok, na przykład dom blok i blok kolorowych kartek. Na przykład pióro z skrzydła ptaka i pióro do pisania. Jeszcze myszka, zwierzątko, myszka i myszka do takiego komputera, takie, taki sprzęt. Gul, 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 gul.
Dostał w spadku od dziadku, tatku.
Wyglądam w nich doskonale. Zapomniałem, co miałem mówić.
Grasz?
No nie mogę, przecież coś prze, przemówiłem. Wyższych sfer. Ojczyzną indyka jest Ameryka. Mój tata po świecie lata. A ja nie pływam i nie skaczę.
Po.
Irytujesz mnie! Baranie, wiesz jakie mam o tobie zdanie? Jesteś pospolity i głupi. Sądzisz, że ktoś twoje futro kupi?
Co się stało z koralami? Nic. Wiszą między gałęziami. Mm. A jeszcze coś bardziej? Żadowszego umiesz?
No, umiem.
No to dawaj. I zapomniałeś trochę tekstu. Rżyjcie i piejcie kukuryku to. No ale dobra. V I M R?
No?
Jakiej piosence?
No, no wiesz, tak jak ten rapował, nie?
A jak to rapował?
Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrą cienią mgły. Mama, co smażysz?
No to jest, syneczku, akurat smażony Indor Teodor.
A uciekam stąd! Mamo, powiem ci tylko, że jedną pomyłkę zrobiłem, nie? Ale to, ale to możesz wytnąć i zmontować ze starego, nie?
No.
La, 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 la.
I gramy!
Bam! O, o. Pękł bębenek.
Nie zdążyłem jeszcze psiknąć pod pachę. Pycha to znaczy, że coś jest bardzo smaczne. Wzniosę się w chmury, wysiedźcie w kurniku, rżyjcie i piejcie kukuryku.
Przyszła pora na pycha Indora. Mniam, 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 mniam.